Witam Państwa serdecznie w wyjątkowym czasie. Tutaj mamy troszeczkę <laughs> trudno zakłócenia. Właśnie się przygotowuję do harmonii kosmosu, na którą już jutro, że tak powiem, powoli wyruszam, żeby być tam już z Wami w zasadzie od rana w czwartek, która jest w Torzyniu, ale dziś słuchajcie, jest wyjątkowy dzień, 21 czerwca i jest to idealny dzień na wszelkie rytuały, tak możemy to nazwać, związane przede wszystkim z energią życiową, z energią seksualną, bo w zasadzie tutaj jest bardzo duże pokrycie. No i co jest najważniejsze? To jest najkrótsza noc w roku. To jest właśnie to święto Kupały, słynne święto Kupały. Kupałnocka, wiem, teraz ustawiam kamerę w trakcie, <laughs> bo mi tutaj poleciało. No ale słuchajcie, taki dzień jest i to jest jeszcze osobny temat, że tutaj wszyscy narzekają właśnie, że takie wszystko się tak nie do końca udaje, troszeczkę się chrzani, jeszcze ludzie mają tutaj takie różnego rodzaju smutne epizody. No to jest taki tydzień, który jest mocno emocjonalny, ale nie poddawajcie się, bo dzisiaj macie najdłuższy dzień i najkrótszą noc i od dzisiaj, no można powiedzieć, niektórzy tak uważają, że się właśnie zaczyna ten tak zwany sabat. I dzisiaj mamy noc Kupały, a w 23 mamy tak zwaną noc świętojańską. No i zaraz powiemy, co tutaj się robi. Czy dzisiaj mamy pierwszy dzień lata oficjalnie, święto lita, sabat lita, sobótkę, noc Kupały, Kupałnockę, noc kupalną. <laughs> To są wszystkie te nazwy właśnie z symboliki. Niektórzy też mówią palinocka, inni mówią wianki, a noc świętojańska tak zwana będzie 23. No i generalnie co się robi dzisiaj? Przede wszystkim to jest taki czas, jak mówimy, ognia, wody, słońca, księżyca, miłości, życia, płodności, uzdrawiania i oczyszczania. I właśnie od dzisiaj możecie jakby zacząć te wszystkie rytuały, jak to niektórzy nazywają, czyli po prostu pilnujecie energii w swoim polu. Jeżeli ktoś ma możliwość, rozpala ognisko, jeżeli nie, no to oczywiście świece. Wszystko, co łączy się dla Was z bogactwem, obfitością, miłością i ze wszystkim, co jest pozytywne, właśnie możecie już od dzisiaj przez te 3 dni używać. Oczywiście wiadomo, że najlepiej to sobie palić świece z Prawdziwego wosku. Polecam te świece cerkiewne, można je kupić na przykład u zakonnic na Ukrainie. To też wspaniałe są te świece cerkiewne, które tam są robione. Takie, one się szybko palą i są właśnie z prawdziwego wosku. Wrzucacie w internet, szukacie, tyle podpowiem, ja już dawno kupowałam, więc w zasadzie nie wiem, gdzie szukać, nie pytajcie. <laughs> Pewnie musiałabym drugi raz tak zrobić. No i tutaj oczywiście wykorzystajcie zioła, wykorzystajcie owoce. Niech ten wieczór, ten jutrzejszy i jeszcze właśnie te wianki, które będziecie mieć prawdziwe 23. Niech Wam się jakby przysłużą właśnie do polepszenia życia. Możecie ze swoim partnerem, jeżeli macie, po prostu spędzić miło czas, gdzieś tam dodatkowo wypić szampana, jeść owoce, wysmarować się gdzieś tam olejkiem ylang ylang i w jakiś sposób właśnie kultywować ten czas w taki gdzieś tam zupełnie inny sposób. Po prostu robicie sobie takie walentynki lutowe, tylko robicie w tym momencie. Natomiast jeżeli chodzi właśnie już o samo to rozróżnienie, no, że dzisiaj jest ta noc kupały, a w środę właśnie świętojańska, no to czym to się różni? Generalnie po prostu wiemy, że wszystkie te słowiańskie święta, które były niewygodne, była próba przetransformowania ich, w związku z czym właśnie religia katolicka wprowadziła tutaj Noc Świętego Jana. No i właśnie rytuały związane z zamążpójściem, czyli tutaj 23, tylko to jest takie pomieszane oczywiście wszystko. Idziecie sobie w tą noc świętojańską do lasu szukać kwiatu paproci. To kwiat paproci to już był efekt jakby końcowy, więc zacznę od końca, czyli generalnie też to jest noc płodności, chociaż dzisiaj bardziej. No to jak szukali tego kwiatu paproci, to możecie się tam domyślać, jak to tam było. No. To była tylko taka jakby symbolika. Natomiast wcześniej było wyławianie wianków, no więc ten wianek właśnie panie rzucały, pan wyławiał, brał panią do lasu, no i ten wianek tam się zatracał gdzieś tam przy tym kwiecie paproci. Natomiast jeszcze bardzo modne było skakanie przez ognisko i to dalej się robi. I tutaj w tym zakresie po prostu skaczecie przez ogień, szczególnie tam panowie. No i tutaj jest takie po prostu oczyszczanie, tak? Ten ogień nam tutaj wszystko oczyszcza. No i teraz jeszcze mamy, co mamy jeszcze z tych fajnych jakby kwestii na ten czas. No oczywiście również tutaj są polecane wszelkiego rodzaju kąpiele, kąpiele w ziołach. Możecie zaczynać już od dziś, w płatkach róży. Tutaj jeszcze może być oczywiście, tutaj mamy polecane, bo patrzę przy okazji, w rumianku antyseptycznie, tak? Zresztą słuchajcie, wszystkie zioła, które lubicie, które macie dostępne, możecie do takiej kąpieli sobie wykorzystać. Tutaj jeszcze musimy pamiętać, że właśnie no, niektórzy właśnie się ubierają na biało w ten dzień. To jest takie odniesienie do ochrony, oczyszczenia, uzdrowienia. Elementy czerwonego lub na czerwono, czyli znowu mamy ogień, energia, namiętność, pożądanie. Pomarańczowy, który odnosi się do sukcesu, kreatywności, komunikacji, takiej też asertywnej odwagi. No tutaj też może mieć to odniesienie do świec. Potem mamy jeszcze kolor żółty w odniesieniu właśnie do pracy, szczęścia i intelektu, gdzieś tam jeszcze zdolności parapsychicznych, zielony na obfitość, na płodność, dobrobyt, uspokojenie, złoty, energia słońca, sukcesu, dobrobytu, siły, mądrości, majestatu. Ja bym tutaj jeszcze generalnie, właściwie jeżeli wy chcecie palić te świece na obfitość, jeżeli nie macie jakichś wybranych, czy bardzo chcecie je kupić, no to polecam złote. Jednakże możecie palić każde dowolne. Dzisiaj, kiedy jest noc kupały, chcecie palić na miłość, no to właśnie palcie różowe, tak? Czerwone na namiętność. Jeżeli już tak ktoś bardzo chce się posiłkować kolorami, natomiast pamiętajcie, co jest najważniejsze podczas wszystkiego, co robicie. Skupiacie się po prostu na intencji i kiedy już macie tą intencję, po prostu odpalacie cokolwiek Wam macie pod ręką, tak? Takie świece, które są Wam dostępne, nie musicie się tutaj wykosztowywać jakoś specjalnie. No my tutaj, słuchajcie, na noc kupały, znaczy noc kupały jest dzisiaj, ale na noc świętojańską tutaj ode mnie z Instytutu przygotowujemy, ponieważ na Harmonii Kosmosu tutaj mam stoisko obok dwóch wspaniałych kolegów, wykładowców, no to tam będziecie właśnie mogli zastać nas i takie wianki, my to mówimy wianki. To są tak naprawdę pierścienie tenserowe, które już niektóre osoby mogły wykorzystać ze mną podczas sesji. Jest to coś bardzo ciekawego, co w tym momencie jeszcze badam, analizuję. Te są wykonane specjalnie dla Instytutu Esopositiv przy współpracy, a to na razie nie będę mówić z kim, to sami zobaczycie, to jest generalnie tajemnica. No i mówimy, że możemy to w formie wianków, tak? Także kto będzie chciał sobie, <laughs> powiemy już tak komercyjnie, zakupić wianek taki, a nie będzie się mu chciało pleść, no to będzie mógł sobie tam gdzieś tam u nas na stoisku Instytut Esopositiv. Będą również karty miłości dla niektórych osób, kto będzie chciał, będą talizmany, będą kamertony i w ogóle tutaj właśnie już przygotowuję się do wyjazdu. Zastanawiam się tylko, czy brać ten gong, czy nie. Na pewno biorę inne, bo tutaj jest kwestia koncertu. No i właśnie, słuchajcie, przedstawiam Wam tak na szybko program, bo tutaj też była prośba. Ja przypominam, że Harmonia Kosmosu jest zorganizowana przez NTV i jest ona w Torzymiu. Musicie sobie znaleźć na mapie, wrzućcie sobie w Zagrodzie Damiana. Także jest to kawał drogi, ale zapowiada się naprawdę bajecznie. Już tutaj mnóstwo osób się, pozdrawiam wszystkich po kolei, tak? Kolegów, koleżanki, którzy już tam się wybierają, już się ze mną zwaniali. No i tutaj mamy tak, z takich rzeczy, co firmujemy też tutaj jako instytut i współpracujemy. Scena Neptun, czwartek, 19:15, 20, wykład pana Mariusza Rzadkosza, Harmonia życia w naturalnych domach z drewna na przykładzie domów z drzewa księżycowego. Potem mamy na scenie Jowiszowej między 23 a 24 Polacy za granicą, to wielka szansa dla Polski i świata. Andy Choiński, Ewelina Frihaus, Zigi, Agastal Koper, Joanna Słaboń, Leszek Szostak i ja, jako, że tak powiem, wasza korespondentka ze Szwajcarii dzisiaj w Polsce. Także mamy tutaj ten panel polonijny, bo wiecie, że też w kwestiach polonijnych działam, ile mogę. Potem mamy piątek, scena Neptun. Tutaj <laughs> właśnie tak nam ustawili, że tutaj mamy z kolegą George'em problem, Georg Gabowski, Akademii Klangschale. Nie, Stimmgabel, przepraszam, nie Klangschale, właśnie tak patrzę, gdzie mamy tutaj logo. No nie mam w tym momencie logo, ale generalnie <laughs> równocześnie w tym samym czasie zapraszam na mój wykład na scenie Neptun między 10:45 a 11:30, jak radzić sobie w dzisiejszych czasach. No i na scenie Merkury w tym czasie ma właśnie nasz kolega Georg wykład dźwiękowa terapia kamertonami z muzyką terapeutyczną. No tutaj tak to zostało, że tak powiem, zrobione. Niestety nie będę mogła go tym razem Wam kręcić na żywo, chociaż zawsze tak, że tak powiem, staramy się robić w ramach współpracy pomiędzy Akademią a Instytutem. Już Wam czytam dalej program, bo mi na chwileczkę uciekł. Zresztą ja go zamieszczę na Facebooku, ale wiem, że też nie wszyscy macie Facebooka. Potem mamy na następny dzień jeszcze tutaj, czyli to jest piątek. Natomiast w sobotę godzina 10:45 do 11:30 Nie, przegięłam. Nie, przepraszam bardzo. Sobota, godzina 12:15 do 13:00. Tutaj z kolegą prowadzę relaksacyjno-intencyjny koncert mis i gongów. To będą gongi i medytacja. Tu jeszcze się waham nad tym, jak mi dojdzie, słuchajcie, stojak z prapełni jutro, to biorę, a jak nie, to będę kombinować. Może kolega tutaj Kubaszek, muszę do niego <laughs> zadzwonić, pożyczy mi może stojak na chwilę, ale mówię, to sobie zobaczymy. To jeszcze będzie niespodzianka, ale mamy inne 4 wspaniałe gongi również. Mieliście okazję je zobaczyć. No i potem mamy 20:45, 21:30, ceremonia My, dzieci gwiazd, odkrywamy swój blask, zmieniając siebie. I to jest taki Zmieniając świat. I to jest taki, słuchajcie, bardzo mocny koncert, medytacja, w którym również uczestniczę, gram z innymi terapeutami właśnie na gongach i misach. Także to Wam chciałam tak na szybko powiedzieć. Dodam jeszcze, że tydzień później, bo tutaj też były pytania, jadę na festiwal z VTV dla odmiany i mamy właśnie tutaj z panem kolegą wykłady o godzinie 20, bardzo późnej godzinie w sobotę, to powiem tylko tyle. Kto będzie miał dostęp do programu, zresztą to też zamieszczę, żebyście Państwo sobie mogli zobaczyć. Tu są te sceny. No w każdym razie mój wykład, słuchajcie, kończy się o wpół do dwunastej w nocy. Ale to mówię, to dla wytrwałych, tutaj już będę mówić o symbolice. No dobra, mam tu ściągę, ale nie znalazłam. Słuchajcie, podsumowując, spędźcie sobie ten czas, te 3 dni w taki sposób no, rytualny, tak? Rano pijcie kawę, na przykład, albo jakiś sok, co tam pijecie, z takim stwierdzeniem, że każdy łyk wnosi w wasze życie coraz więcej obfitości, tak? I po prostu myślcie o tej obfitości. Namalujcie sobie gdzieś tam częstotliwość 888. To jest właśnie częstotliwość obfitości. Już właśnie mamy też kamertony, także zagram Wam tym kamertonem również już na Harmonii Kosmosu. Zresztą mówię, na stoisku będę miała gongi, misy, kamertony, także będzie taka możliwość również sobie zamówić zabieg.
Czy taki, czy inny, czy wglądy, czy jakieś elementy z regresingu. Ci, co mnie znają, no to wiedzą gdzieś tam, <laughs> czego się mogą spodziewać. No i oczywiście będę miała te książki, inspiracje Polek, Polaków na świecie też, jak ktoś będzie chciał, z autografem, czy tam z jakąś pieczątką, czy tam coś. To tak jeszcze przy okazji. Także słuchajcie, serdeczności, niech wasza dzisiejsza kupałnocka będzie obfita. Jeżeli ktoś nie zdąży dzisiaj, bo to nagranie oglądnie troszeczkę za późno, to bardzo proszę, weźcie po prostu to jutro, pojutrze, tak jakby pomyślcie, że tak jakby cofacie się w czasie i bierzecie tą energię z dnia dzisiejszego. Także trzymajcie się, bawcie się dobrze. Plećcie wianki, skaczcie przez ognisko, dziewczyny, nie gubcie za bardzo wianków i tam uważajcie z tym szukaniem kwiatu paproci, żeby potem się nie zdziwić. Także serdeczności, z kim można, to się spotykamy na Harmonii, z innymi osobami na festiwalu. I jeszcze przypominam, słuchajcie, że są bardzo fajne, ciekawe, innowacyjne warsztaty, które prowadzę właśnie też tutaj z gościem specjalnym między. Tam macie również na Facebooku wszelkie zapytania, jakby coś jeszcze pod moim telefonem, bo ilość miejsc jest ograniczona. Także to jest połowa lipca, tam bodajże 16. No fajnie sobie reklamuję warsztaty, nawet nie wiem kiedy, co. <laughs> Dobra, trzymajcie się, hej, hej, macie wszystko na Facebooku, jakby coś u mnie pod Agnieszka Malczewska-Błaszczyk.